Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na przekaz na pełnię Księżyca w Bliźniętach. Pełnia Księżyca dziś, czyli piętnastego grudnia. Do wyboru macie trzy karty. jeden, dwa i to jest trzy. No dobrze, na miniaturce filmu macie wybór, więc przechodzimy już, żeby nie przedłużać. Zapewne już wybraliście, jak nie, to sobie zatrzymajcie filmik. Osoby, które wybrały kartę numer jeden, jaki tu przekaz na tą pełnię Księżyca chce do Was popłynąć. Oczywiście pamiętajcie, że to jest taki przekaz, wiecie, nie tylko na te mm, kilka dni tej pełni, ale na ten taki mm, czas, no prawie miesiąca od pełni do pełni, tak? Dobrze, jedyneczki. Osoby, które wybrały kartę numer jeden. Co tutaj chce być dla Was przekazane? U Was mam wrażenie, że mm, energia będzie ruszać. Tutaj będzie aktywnie i tutaj dużo będzie się działo. Jeżeli do tej pory, jedyneczko, byłaś w jakimś takim, powiedziałabym i nazwałabym to marazmie, zatrzymaniu, yy, miałaś wrażenie, że wszystko i wszyscy są przeciwko Tobie, to tutaj te karty mówią, że u Ciebie energia rusza. Wiele sytuacji zacznie się wyjaśniać, wiele sytuacji zacznie się rozwiązywać, Ty zaczniesz dostrzegać inaczej coś, inaczej coś rozumieć, inaczej zaczniesz patrzeć na swoje życie. I tutaj no coś się zmienia, mocno się zmienia. W związkach, w relacjach, tam gdzie był problem, tam gdzie było ciężko, źle, tam gdzie czułaś, wiedziałaś, że ten solidny, mocny fundament w jakiś sposób się kończy, w jakiś sposób się, gdzie tak, że tak powiem, rozpada, może dojść do takiego rozłamu, tak? I możecie tak szczerze ze sobą porozmawiać i powiedzieć, ok, nie ma sensu tego ciągnąć. Osoby wolne, single, możecie wejść w coś, w coś szybkiego, w coś spontanicznego. Tutaj ktoś świeży się pokazuje na horyzoncie, jakaś nowa relacja, nowe uczucie. Dla niektórych to może być tylko romans, to może być zauroczenie się, zafascynowanie się kimś. To może być osoba, którą już znałaś. To może być nagle jakiś twój kolega, koleżanka z, z młodych lat, z młodości, z przeszłości, ale nie jakiś twój ex, to nie o to mi chodzi. To może być osoba, z którą twoje drogi kiedyś się zeszły, z którą być może kiedyś się przyjaźniłaś, znałaś i tutaj może dojść do jakiegoś zauroczenia. Karty mi też pokazują, że ten najbliższy czas da Ci możliwość rozwoju, wzrostu, da Ci taką możliwość odkrycia w sobie kreatywności, bycia osobą spontaniczną, szybką, pewną siebie, zaradną, Tutaj też jakieś dobre wieści idą w sprawach finansowych. Tu energia w finansach idzie naprzód, energia tutaj rusza. Możecie jakieś dobre wiadomości otrzymać. Jeżeli do tej pory byłaś osobą w kwestii finansowo-zawodowej w jakiś sposób pomijaną, tak się czułaś, to tutaj te karty mówią, że to się zacznie w jakiś sposób wyjaśniać, klarować. Szybko do Ciebie jakieś wiadomości, propozycje będą przychodzić odnośnie pracy, finansów i tak dalej. Dużo też tutaj może być takiej potrzeby w Tobie powracania do przeszłości, ale w bardzo zdrowym tego słowa znaczeniu, po to, żeby coś uzdrowić w tej przeszłości, po to, żeby komuś powiedzieć miłe słowo, żeby komuś być może coś wybaczyć, żeby być może z kimś się spotkać. Karty też pokazują, możesz otrzymać jakiś prezent, upominek, miłe słowo, dobry gest z czyjejś strony. Możesz też spotkać się z kimś, z kim się dawno nie widziałaś, jedyneczko. Co tutaj jeszcze chcą Ci karty na tą pełnię przekazać? Tak, będziesz domykać jakieś lekcje życiowe. Będziesz uzdrawiać siebie i staniesz się taką osobą, która bardzo mocno będzie stawiać na swoją pomysłowość. Będziesz łapać ten apetyt na życie. Może też, możesz też gdzieś wyjeżdżać. Od tak sobie po prostu gdzieś planować jakiś wyjazd. No i co tutaj jeszcze chce być powiedziane? Tak, czakra serca jest do uzdrowienia i Ty będziesz nad tym pracować. No i zobacz, w jaką Ty piękną energię optymisty wchodzisz, widzisz? Dużo tutaj energii optymisty, dużo tutaj powiewu świeżej radości, zadowolenia. No i powiedziałabym nowe początki przed Tobą, ale te początki ja tu bardzo mocno czuję na płaszczyźnie zawodowo-finansowej. I co tutaj w, tych, w tym filarze uczuć, emocji się pokazuje? Co tutaj? Dla niektórych z Was pokazuje się, że otwierasz swoje serce dla kogoś nowego. Tak, tutaj pokazuje się otwieranie serca dla kogoś nowego, dla innych osób, które są w burzliwej relacji. Będzie tutaj próba mm, rozmowy, będzie tutaj próba tak jakby nawiązywania mm, kontaktu i podejmowania mądrych bardzo decyzji. Tak to tutaj widzę. I co jeszcze na koniec? Chcę tutaj popłynąć jako rada, podpowiedź, wskazówka, co robić.
A czego nie robić? Co robić? Przede wszystkim wysypiać się. Przede wszystkim zadbaj o sen, zadbaj o swoje myśli, o swoje emocje, zadbaj o ten swój stan umysłu. A czego masz nie robić? Masz nie zamartwiać się, masz nie błądzić w tych swoich myślach, masz nie żyć tymi trudnymi wydarzeniami tylko po to, żeby się zadręczać, żeby wchodzić w energię y, takiej ofiary, kogoś bardzo skrzywdzonego w życiu. Tego masz nie robić. Masz też nie oceniać krytycznie siebie ani nikogo innego. Wszystkiego pięknego życzę. Dwójeczka. Co tutaj karty chcą dla dwójeczki na pełnię księżyca przekazać? Przede wszystkim, dwójeczko, to może być dla Ciebie trudny, wymagający czas. Ta pełnia księżyca, te kilka pierwszych dni, te trzy pierwsze dni możesz być w energii bardzo mocno odcinającej, w energii kogoś, kto potrzebuje konkretnego cięcia, odcięcia od kogoś, od czegoś. To byłby bardzo dobry czas u Ciebie do tego, żeby zrobić sobie jakieś oczyszczenie energetyczne, jakiś rytuał oczyszczający, odcinający. To jest też u Ciebie czas, w którym dobrze by było zrobić sobie takie konkretne podsumowanie swojego życia, wypisać wszystkie za i przeciw na kartce i zrobić takie podsumowanie, czego to Cię nauczyło, co to w Tobie zmieniło i co przydałoby się jeszcze w sobie zmienić. Mhm. Karty pokazują, że tu jakiś mężczyzna może być dla Ciebie lekko wyzwaniem. Możesz czuć się taka trochę przebodźcowana, sfrustrowana jakimś mężczyzną. Może partner, może szef, może jakikolwiek inny mężczyzna w Twoim otoczeniu. Możesz też czuć się przemęczona i zmęczona. Tu będą rozmowy ważne. Rozmowy z drugim człowiekiem, które będą powodować jakąś zmianę, które będą powodować jakiś wzrost, przegabywanie różnych spraw, problemów, ale to mają być rozmowy prowadzone na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o inteligencję, jeżeli chodzi o kierowanie się argumentami i dojrzałością emocjonalną. One tutaj nie mają być podyktowane frustracją, niedojrzałością, jakimiś takimi piskami, krzykami, płaczem. Nie, to mają być mądre, dojrzałe rozmowy i warto takie rozmowy dwójeczko przeprowadzać Możesz troszeczkę poczuć rozczarowanie kimś. Tutaj też pokazuje się jakaś energia, być może dziecka, może tu trzeba bardziej wejść w energię dziecka, może masz jakiegoś dorastającego syna, nastolatka albo młodzieńca, który wchodzi wnet w dorosłość, albo studenta, no to tutaj jakieś trudne relacje mogą się nawiązywać. Zadbaj też, proszę, o swoje zdrowie, bo pokazujesz mi się jako osoba, która może być dla innych wiecznie, ciągle pomocna, na zawołanie, a mało jest ciebie dla samej siebie. I tutaj temu się przyjrzyj i stawiaj siebie na pierwszym miejscu. To nie jest żaden egoizm, to nie jest żadne jakieś takie, wiecie, zadzieranie nosa i robienie z siebie damy. Nie, tutaj po prostu zadbaj o swoje zdrowie, bo karty pokazują, że może będziesz potrzebować trochę poleżeć, wypocząć, a przydałoby Ci się to, bo za moment będziesz wchodzić w tą energię pracy, działania, przygotowań, zapewne do świąt i tak dalej. No to tutaj zatroszcz się o siebie, tak? Jakieś rozczarowanie Ci przychodzi. Możesz mieć tendencję do rozdrapywania starych ran. A karty tutaj pokazują, że dobrze by było się z tym raz na zawsze uporać. Jest w Tobie jakaś tęsknota, jest w Tobie jakaś nieukochana część Ciebie. Dosłownie nieukochana część Ciebie. Jakaś część Ciebie cierpi, tęskni za czymś, być może za poprzednim lepszym życiem, być może za, za kimś konkretnie. Jest tu rozpacz, rozczarowanie, poczucie żalu, smutku i Ty potrzebujesz podjąć w końcu decyzję, dokonać wyboru, zrobić cięcia. Czy chcesz być w tych negatywnych, niskich wibracjach, czy chcesz odmieniać swoje życie i wzrastać. I czas tej pełni u Ciebie jest trudnym energetycznie czasem, bo on nawołuje Ciebie do robienia cięć, do, do zmian, do przemyśleń, do robienia czystki i porządku w swojej przestrzeni, w swoim otoczeniu, ale również w swoim umyśle i w swojej głowie. No, wymagający, wymagający czas przed Tobą, ale wierzę w Ciebie, że będziesz podejmować mądre decyzje, stare sprawy, stare schematy będziesz zostawiać za sobą, bo ja wiem, że Ty masz tą świadomość i Ty wiesz, że na nowym, nie zbudu- na starym, niesolidnym fundamencie nie zbudujesz nic nowego. Za bardzo tutaj w tej przeszłości mi się pokazujesz, no ale być może tak ma być. Co jeszcze chce być przekazane? No widzisz, trochę mentalność ofiary, trochę tu narzekanie i taka beznadzieja. No i być może tutaj mm, też mm, brak tej pewności siebie, brak tej miłości jest w tobie. Ty potrzebujesz jakiegoś mocnego oczyszczenia i uzdrowienia. Ja to bardzo mocno po, poczułam i to wypływa z jakiegoś domu, albo dom, który teraz tworzysz z kimś jako rodzina, albo swojego domu gdzieś tam, kiedy byłaś, miałaś jakiś dom z rodzicami, czy z kimś, kto Ciebie wychowywał. Tu jest potrzebne jakieś uzdrowienie. Może w relacji nie wychodzić z drugim człowiekiem, bo tutaj też trzeba coś uzdrowić. Mało tej akceptacji jest w Tobie. Nie czujesz się osobą pełnowartościową, piękną, atrakcyjną. Nad tym trzeba popracować. Co tutaj jeszcze? Pogubiona, zagubiona możesz być, dwójeczko. Czas Ci może szybko uciekać na byle czym. Tu trzeba planować. We wewnętrznych konfliktach to Ty będziesz oj mocnych, mocnych. Ta pełnia księżyca jest dla Ciebie jakimś takim czymś w rodzaju mm, zrobienia sobie podsumowania w swoim życiu. Masz pod spodem talii kartę nauczyciela, czyli tutaj dobrze by się lekcje życiowe odrabiało, tutaj dobrze by się coś odcinało, coś przemyślało, coś rozwiązało, tak? Podjęło jakieś decyzje, coś oczyściło. A co w tej kwestii emocjonalno-uczuciowej? A właśnie, tutaj jakieś trudne słowa, trudne wiadomości, ale niektórzy będą się odradzać. Może po jakiejś burzy, po jakimś konflikcie, po czymś trudniejszym, może zacznie wychodzić to słoneczko, może zaczniesz w końcu coś dostrzegać, coś zmieniać i tu no może być niełatwo, tak? Może być niełatwo, mogą być trudne słowa, możesz o czymś się trudnym dowiedzieć, co Ciebie rozczaruje, ale później małymi krokami niektórzy z Was będą chcieli nowego początku, albo definitywnie nowy początek skierowany tylko do siebie, jako ja, sam, sama, albo nowy początek gdzieś w tej kwestii związkowej, gdzieś tak jakby danie sobie kolejnej szansy, spróbowanie. Ale tutaj jeszcze warto by było, żebym Ci wspomniała, dwójeczko, dobra intuicja Ci będzie towarzyszyć i masz, możesz mieć jakieś sny, takie ważne sny dla Ciebie, prorocze sny. Dobrze, i jaka tu rada? Co robić? A czego nie robić? Czego nie robić? Co robić? Um, Uwierz w siebie, buduj w sobie poczucie tej pewności siebie, otwieraj się na tą obfitość. Być może warto by było, żebyś, dwójeczko, w czasie tej pełni zadbała o siebie, Dosłownie w stu procentach tylko o siebie. Może tutaj skorzystała z jakiegoś zabiegu kosmetycznego, może zmieniła fryzurę, pomalowała włosy, może zrobiła sobie jakiś zabieg kosmetyczny, jakieś spa domowe, może sobie zrób jakiś jeden wieczór tylko dla siebie. Kąpiel, maseczki, relaks, muzyka, świeczki, pielęgnacja ciała. Może ubierz się tylko dla siebie, pięknie, elegancko, tak jak Ty to będziesz czuła i potrzebowała. Ty masz zatroszczyć się o siebie i masz wchodzić w energię obfitości, radości, szczęścia i zadowolenia. A czego nie robić? Nie narzekać na swoich przodków, nie narzekać na swoją rodzinę, którą masz, na rodzinę, którą miałaś, w której byłaś kiedyś, w której jesteś częścią. Nie, nie zatracać tego szczęścia i tego, i tego czegoś radosnego w sobie poprzez wchodzenie w jakąś energię rozczarowania i poczucia winy. Wszystkiego pięknego. I trójeczka, i trójeczka, i patrzymy sobie, co dla trójeczek. Co tutaj chce być przekazane na tą pełnię Księżyca w Bliźniętach. Mhm. I co tutaj jest pokazane? Jakaś celebracja, gościna będzie Ciebie czekać. Otwieraj się na to, nie zamykaj się na to. Ktoś może Ciebie odwiedzić, albo to Ty możesz być gdzieś w jakimś miejscu osobą zaproszoną. To takie, myślę, że może to takie nieplanowane będzie, takie coś bardziej spontanicznego. Otwieraj się na te relacje międzyludzkie. Pokazujesz mi się jako osoba, która ma potrzebę zamykania się w sobie. I ja tutaj z tym nie będę dyskutować. Jeżeli masz taką potrzebę w sobie, potrzebujesz tego, czujesz, że tak ma być, no to okej, tak? Ale być może pozwól sobie na, na to przez parę dni, ale żeby to nie było tak, że będzie to długie, że będą to długie tygodnie tego zamykania się w sobie, bo takie zamykanie się w sobie tobie, tobie bardzo nie służy. Karty mi tu pokazują, że możecie mieć takie straszne poczucie głęboko w sobie zamartwiania się o tą kwestię finansową, o pracę, albo to tyczy się bezpośrednio Ciebie i Twojej sytuacji finansowo-zawodowej, albo to tyczy się osoby bardzo bliskiej i ważnej dla Ciebie, gdzie Ty martwisz się o tą drugą osobę.
że ta osoba, nie wiem, nie ma pracy, nie będzie miała pracy, że ta osoba ma jakieś trudności finansowe. Tutaj karty mówią, idą zmiany, idą bardzo duże zmiany, wiele sytuacji będzie się wyjaśniać, wiele sytuacji będzie się rozwiązywać. Tylko ty masz w to uwierzyć, ty masz się na to otworzyć, bo ty póki co na te zmiany w jakikolwiek sposób się blokujesz, zamykasz. Ty wiesz swoje, ty przytakniesz, ty powiesz, aha, okej, no dobra, no to czekam, niech się dzieje. Mam nadzieję, że to się spełni, ale nic w tym kierunku nie robisz od dawna. Musisz zrobić jakiś krok naprzód. Cokolwiek, tym krokiem naprzód może być zmiana twojego podejścia do tego problemu. E, takie być może wejście na wyższy poziom w tych wibracjach, nie być ciągle w tym poczuciu beznadziei, w poczuciu winy, żalu. To są bardzo niskie wibracje. W poczuciu złości, zazdrości, bo ktoś ma inny lepiej, a, mi, a mnie ciągle szczęście omija. Tu trzeba zacząć coś w sobie zmieniać, bardziej wierzyć w to, że ten los zacznie się uśmiechać, że on się zaczyna uśmiechać i wtedy to będzie w jakiś sposób się manifestowało. Także tutaj czas tej pełni u Ciebie pokazuje mi się, że jeżeli potrzebujesz tego dystansu do towarzystwa, do ludzi, do otoczenia, do tego świata zewnętrznego, to sobie pozwól, ale nie na długo, no bo znikanie od ludzi Ci nie służy. Idą zmiany, idą zmiany, przestań się zamartwiać, zadręczać. Wyjdź z tej energii zadręczania się, otwórz się na miłość, na tą miłość w sobie, na tą miłość na zewnątrz. Jak Ty wzrośniesz wibracyjnie, jak Ty będziesz w energii miłości i wdzięczności, to bardzo szybko w Twoim życiu coś zacznie się zmieniać. Na ten moment jesteś trochę przyblokowana. Jesteś między szczęściem a nieszczęściem, ale ta noga Twoja bardziej stoi na tym poczuciu nieszczęścia i klęski życiowej, niż na tym poczuciu szczęścia i wybawienia i odmiany losu na lepsze. Stoisz tak, wahasz się, ta szala, ta waga, no tak powiedziałabym tutaj, no nie jest równo ustawiona. Przewyższa ciężar tego smutku i tego żalu. Popracuj nad tym. Co ja tutaj jeszcze chciałabym Ci powiedzieć? Uważam, że bardzo dobre wiadomości do Ciebie przyjdą. Coś tutaj energetycznie ruszy, pójdzie naprzód. Tylko nie zamartwiaj się, nie zadręczaj się. Jakiś wyjazd by Ci dobrze zrobił. Nie wiem gdzie, nie wiem z kim, ale jakiś wyjazd. Pojechać sobie gdzieś, pochodzić, pospacerować, być może na jakiś jarmark bożonarodzeniowy w jakimś miasteczku, mieście, być może gdziekolwiek. Co tutaj jeszcze chcę być? Za bardzo krytykujesz siebie, innych, za bardzo krytykujesz kogoś, kogoś. Jeżeli ty jesteś w związku, w relacji, to za bardzo tego partnera czy tą partnerkę krytykujesz. Jeżeli ty, nie wiem, jesteś osobą samotną, To za bardzo cierpisz z powodu tej samotności. Tutaj ta miłość jest ważna, miłość do siebie, miłość do drugiego człowieka. Ja odczuwam, może się mylę, ale ja odnoszę takie wrażenie, że Ty miłością możesz odmienić swoje życie, tą miłością do siebie. No niestety, ale tak tutaj się pokazało. Jakieś też tutaj mm, sprawy domowe, rodzinne, proszę o uzdrowienie. I Ty, mam wrażenie, że w czasie tej pełni księżyca Ciebie nagle coś olśni, ocknie coś Ciebie, Ty się tak jakby poczujesz osobą odrodzoną, Ty będziesz coś chciał, chciała mocno zmienić w swoim życiu i wpadniesz na jakiś pomysł, żeby odmienić swoje życie na lepsze, czego Tobie z całego serca życzę. Tu jakimś wyzwaniem dla Ciebie też może być mężczyzna. Co tutaj jeszcze chce być przekazane, powiedziane? Co tutaj jeszcze chce być? Widzisz? Miłość. Miłość jest ta miłość własna, ta miłość skierowana do innych ludzi. Tu, tu trzeba popracować nad tą miłością do innych ludzi, miłością do siebie, uzdrowić serduszko, uzdrowić emocje w sobie. Idą do Ciebie jakieś pochwały, docenienie, zauważenie. Mm, tak tutaj karty pokazują. Widzę tutaj też, pod spodem talii było, więc Wam położę. Widzę tutaj też jakiegoś mężczyznę, który może przyjść z miłym gestem, miłym słowem, który może pochwalić, który może Ciebie czymś obdarować. To może być szczery, najszczerszy na świecie i najpiękniejszy uśmiech na twarzy, który kiedykolwiek, gdziekolwiek widziałaś, skierowany w stosunku do siebie. Ale to może być też ten bukiet kwiatów, to może być też taka dobroć, szczerość, życzliwość. Otwieraj się na to, tak? Obdarowywuj też innych ludzi tym samym, bo oni działają jak te lustro w Twoim życiu. Jesteś w jakimś braku, braku miłości, braku energii. Tu trzeba nad tym popracować. Może Ty po prostu potrzebujesz porządnego oczyszczenia energetycznego. I co w tych kwestiach emocjonalno-uczuciowych? Niektórzy z Was będą sobie pisać, konwersować. Łatwiej Wam będzie wyznawać uczucie, emocje, miłość na odległość niż tak twarzą w twarz. Być może jesteście w relacji na odległość, gdzie łączy Was tylko internet, telefon. Dużo tutaj będzie wyznawania uczuć, miłości. Do wielu z Was idzie mężczyzna z uczuciem, czy nawet chociażby kobieta, chociaż tutaj bardziej czuję energię męską, ale kobieta też może być z uczuciem, z miłością. Będziecie wzrastać w miłości, coś tutaj idzie energetycznie naprzód, coś tutaj rusza naprzód, ale żeby to wszystko ruszyło, potrzebujesz wychodzić z tej energii takiej frustracji i niezadowolenia. I jaka rada? Co robić, a czego nie robić? Co robić, trójeczko?
A czego nie robić? Dobrze, co robić? Przede wszystkim mm, dobrze by było zrobić sobie w tej karcie sądu ostatecznego jakieś oczyszczenie. To może być też taka fajna dla Ciebie informacja, że po prostu Ty masz się odradzać. Jak Ty to rozumiesz, tak to zrozumiesz. Jak to zrozumiesz, tak to zrozumiesz, ale myślę, że będziesz od, uwalniać się od jakiegoś problemu, od jakiejś sytuacji, a ta sytuacja może być nośnikiem tego, że właśnie jesteś w procesie uwalniania. Tutaj coś masz do przepracowania. I też co robić? No przede wszystkim otwierać się na nowe życie, na wyzwolenie, otwieraj się na tą dobrą karmę, tak? Być może tu warto by było coś na płaszczyźnie karmicznej, coś dopracować, przepracować. Ale wiesz co? Ta karta też bardzo często mnie wzywa do takiego powołania duchowego. Może warto by było się tym zainteresować. A czego nie robić? Nie zachowywać się infantylnie w paziu kielichów, nie zachowywać się tak, wiesz, dziecinnie, piszcząco, yy, tak nieznośnie, jak to nieraz niektóre dzieci rozpieszczone potrafią. No i nie odmawiać spotkań, bo możesz być osobą, która może być zapraszana, albo której wypadałoby kogoś w końcu zaprosić, albo z kimś się spotkać. No i zwróć też uwagę w tej karcie na energię dziecka, dzieci. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.